Cześć, Patro, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się zbieraniem surowców pod budowę domku. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, zasubskrybować kanału i zadzwoneczkować. Możemy przejść. O, a na już mamy gościa. Cześć. Wow, ci panie. O kurde. Tego nie wziąłem. Dobra. Jak tam? O, robi się dzień. To mogę wziąć sikierkę. Albo najlepiej dwie, pójść po drewno. Domek będzie w jednym miejscu, a i tak dzisiaj przed nagraniami wszedłem na chwilę na świat i zebrałem trochę materiałów drewna, ale wpadłem do lawy, bo zaatakowały mnie moby. Dobrze, nawet tego nie widzieliście, bo jakby to każdy zauważył, to by było ciężko. No i jeszcze creepery tutaj koło mnie wybuchały. No i po prostu, jak to powiedzieć, nie było jak zacząć nagrywać też odcinków. O, mamy osła, konie, to w przyszłości może się zajmę robieniem stajni. Dobra, przejdziemy teraz do robienia. No a domek będzie stał na widok, jak patrzeć, o kurde, creeper. Nie, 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 nie. Dobra, ale zrobiliśmy. Domek będzie stał mniej więcej na widok tutaj gdzieś, żeby było w stronę morza się można popatrzeć. No, domek będzie albo z kamienia, albo z drewniany. To jeszcze zobaczymy. Jak będzie z drewna, to będę musiał strasznie dużo go uzbierać. Ale da się radę. Patrzę, czy nie ma w pobliżu żadnego kościotrupa, szkieleta, creepera, zombie albo jakichś innych stworów. Bo to będzie cienko, jak stracę zaś itemy. Ale nie będę się czego bać, jak na razie widzę. Zbiorę materiał. No a może jak dobrze pójdzie, to jeszcze ziemiance jakoś urządzę dzisiaj. Urządzimy tu ziemianki, będzie fajnie.
Ale o, tutaj zbiorę. Podsadzę się na raz, dwa bloki. No, zrobię to drewno, jeszcze część jakieś drewno, albo od tego starczy, bo jeszcze i tak tam w skrzynce mam, w tej ziemiance. To nią jakoś na razie urządzimy. Później, kto wie, tam gdzie ta ziemianka, to może będzie kopalnia albo duży magazyn. Ale to jeszcze dalej, w dalekiej przyszłości plany. Ale kto wie, różne mogą pomysły przyjść do głowy, jak to wykorzystać. No, trzeba zaś się podsadzić. Aha, dobra, mączkę kostną sobie zrobimy. Zrobię sobie mączkę kostną, żeby mogły drzewa też szybciej mi urosnąć. Jak zasadzę sadzonki. <clears throat> No dobra, na taką wysokość starczy i mogę dalej zrąbać duże drzewa. Okej, tutaj koniec. Zrobię tutaj drzewo, które miało wystarczającą ilość może materiału. No i też przepraszam właśnie za te hałasy, zakłócenia i lagi. Nie ma tak źle. Dobra, jeszcze raz. Okej, to takiego akurat zrobię. Dwa, trzy. To chyba tyle starczy. No już tam. Wow, panie. No, teraz to zrobię, to co postawiłem. Ten słup drewna, który musiałem się podsadzić. No a jeszcze wysadzę jakieś drzewa, ale bliżej domu. Dom każdemu mączce kostnej, żeby jakoś urosły. Bo nie będzie mi się tak chciało latać tam. No tam już liście znikają, bo tam przed odcinkiem, jak mówiłem, nagrywałem. Chciałem, ale nie mogłem, bo miałem problemy techniczne, wpadłem do lawy, to wszystko straciłem.
Ale nie ma tak źle. O, tutaj nawet klipery wybuchał mi. Jedno. O, ale sadzonki drzew mi się sprzedadzą. Tutaj. Tutaj. A to jest nad domkiem, okej. To jeszcze niżej drzewa zasadzimy. Tutaj gdzieś. Raz. Dwa. Mam pomysł. Raz. Dwa. Dobra. O. O kurde. Takie buty się w drzewie. Ale buty. <laughs> A to się okej. Nie ma żadnego jeszcze drugiego moba? Nie. A jednak idzie zabiję. No w ogóle łuk mam. No chodź tu. O, mocne. Dobra. To jeszcze dwie mączki kości zużyję. Zużyję i jeszcze raz mówię wam, że przepraszam za hałas. Idziemy tutaj do domu tymczasowego. Oj, oj, oj. Okej, jest. I mogę się w sumie zająć. Wziąłem sobie, o. No mam. Co to miałem? Aha, miałem kurczaka, ale on mnie niestety spłonął. Wraz z rzeczy, które miałem w labie. To w sumie teraz mogę zająć się tutaj trochę tam tego drewna. Trochę wezmę sobie tutaj przerobię. No i zajmę się robieniem podłogi. Raz, dwa. To może zobaczymy. To będzie też pasowało. Okej, tu. Teraz to przerobimy sobie jeszcze na te bloki. Przerobimy i będzie ok. Zobaczymy, ile nich wyjdzie. 18. Teraz wezmę kilo.
Tak jak mówię, pomału zaczynamy się rozbudowywać. O, w sumie mogę zrobić taką obwódkę. Zrobię tą obwódkę dalej podłogę, zobaczę, na ile mi starczy. Aha, kilofa nie wziąłem. Jak mi starczy na... Aha. Mam go zrobić, ale nie mam. A w sumie... A nie, widziałem. A mam w ekwipunku, a jakie szczęście. Po prostu nie zauważyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz damy tutaj jako obwódka, zobaczymy, jak będzie wyglądało z tego drewna. No nawet fajnie. Tutaj jeszcze. To ogólnie mi się zdaje, że tutaj będzie magazyn, to może będzie taka podłoga, jak teraz tutaj robię. Oczywiście to będzie powiększone, bo tutaj może być mały magazyn, gdzie będę przechowywał jedzenie z ogródka. Też to musi jakoś ładnie wyglądać, a nie, że będę mieszkał w jakimś tam brzydkim domku. No nawet tego domu nie można nazwać jakiejś ziemiance. No mi się zdaje, że to teraz poza odcinkiem skończę. Dziękuję za uwagę. Cześć.